Cześć słoneczka, dzisiaj zapraszam Was na tag 100 pytań, których nikt nie zadaje. Zostałam otagowana już jakiś czas temu przez Miss PK Project, więc dziękuję bardzo i mimo ponurej pogody stwierdziłam, że nagram jakiś przyjemny i lekki filmik, więc zapraszam na tag. Pierwsze pytanie, śpisz przy zamkniętej czy otwartej szafie? Zawsze zamykam szafę, w sumie to nie ma żadnego znaczenia, bo szafa jest w drugim pokoju, ale jest zawsze zamknięta. Czy zabierasz szampon i odżywki z hotelu? Tak, zawsze, wszystko co tam dają, wszystko zabieram. Czy musisz być cała przykryta kołdrą? Tak, nawet w lecie przykrywam się po uszy, a i tak się budzę z nogą na kołdrze. Czy kiedykolwiek ukradłaś znak drogowy? Jeszcze nie. Czy lubisz używać karteczek naklejanych? Tak, bardzo. Czy wycinasz kupony, a później z nich nie korzystasz? Nie tyle wycinam kupony, co zawsze dostaję, znaczy często dostajemy w Tesco pod koniec z paragonem zniżkę na następne zakupy, którą wsadzam do portfela i zawsze o niej zapominam, więc jak mi Adam nie przypomnie, to jest gwarantowane, że w momencie odejścia od kasy przypomnę sobie, że miałam kupon. Czy wolałabyś zostać zaatakowana przez niedźwiedzia, czy przez rój pszczół? Myślę, że przez rój pszczół. Czy masz piegi? Tak, mam wiele, a w lecie mam jeszcze więcej. Czy zawsze uśmiechasz się do zdjęć? Tak. Co wkurza Cię, co niekoniecznie wkurza innych? Nic nie mogę sobie przypomnieć, szczerze mówiąc, więc nie wiem. Czy kiedykolwiek liczyłaś swoje kroki podczas spaceru? <laughs> Tak. Czy kiedykolwiek załatwiałaś się w krzakach? <laughs> Kto tego nie robił? Czy kiedykolwiek robiłaś grubszą sprawę w krzakach? Jeszcze nie, ale wszystko przede mną. Czy kiedyś tańczyłaś bez muzyki? Oczywiście. Czy gryzłaś swoje długopisówki? Nie, za bardzo je lubiłam, żeby je niszczyć. Z iloma osobami spałaś w tym tygodniu? Z niewielką ilością, tylko z jedną. Jaki jest rozmiar Twojego łóżka? To jest podwójne łóżko. Już się zgubiłam. Piosenka tygodnia. Cały czas słucham piosenki z Great Gatsby, ale nie pamiętam, kto to śpiewa. Piosenka jest Young and Beautiful. Czy podobają Ci się faceci ubierający się na różowo? Jeżeli jest to odrobina różu, to tak. Czy nadal oglądasz bajki? Oczywiście. Byłam 2 dni temu w kinie na bajce Klopsiki i inne zjawiska pogodowe, coś takiego. Taki jest chyba polski tytuł. Jaki jest Twój najmniej ulubiony film? Wiecie co, że nie wiem. Jak nie lubię, to po prostu nie oglądam, więc nawet nie wiem, jaki to może być. Gdzie zakopałabyś znaleziony skarb? Nie powiem Wam, gdzie go zakopałam. Co pijesz najczęściej do obiadu? Zdecydowanie kawę. Ulubiony sos do nuggetsów? Słodko-kwaśny. Jaka jest Twoja ulubiona potrawa? Pizza albo makaron zapiekany z kurczakiem i czerwoną cebulą.
Jakie filmy możesz oglądać w kółko i nadal kochasz? Nie śmiejcie się, jest to Harry Potter. Ostatnia osoba, którą pocałowałaś lub która Cię pocałowała, to był Adam. Czy byłaś kiedyś w harcerstwie? Nie, nigdy nie byłam. Czy kiedykolwiek pozowałaś <laughs> nago w magazynie? Nie, jeszcze nie. Nie, żebym planowała. Kiedy ostatnio pisałaś do kogoś list na papierze? Nie mam bladego pojęcia, to musiało być wieki temu. Czy potrafisz wymienić olej w samochodzie? Nie, ale wiem, gdzie jest. Chociaż to chyba nie ma znaczenia w takim razie. Czy kiedykolwiek dostałaś mandat za przekroczenie prędkości? Nie. Czy kiedykolwiek zabrakło Ci benzyny? Nie. Ulubiony rodzaj kanapki? Ostatnio ciągle jem z pasztetem i z ogórkiem. Co najbardziej lubisz jeść na śniadanie? Moje ulubione to jest teraz angielskie śniadanie, chociaż jest super niezdrowe i tłuste, więc nie jem go często, ale jakbym mogła, to bym jadła codziennie. Kiedy chodzisz spać? Bardzo późno, zwłaszcza przez tego YouTube'a. Czy jesteś leniwa? Staram się nie być, bo jak mam takie leniwe dni, to czuję, że strasznie zmarnowałam dzień. Za co przebierałaś się na bale w przedszkolu? Oczywiście za księżniczkę. Jaki jest Twój chiński znak zodiaku? To jest bodajże bawół. W ilu językach mówisz? Polski i angielski. Czy prenumerujesz jakiś magazyn? Nie. Lego czy Lincoln Lego? Nie wiem, co to jest to drugie, więc pewnie Lego. Czy jesteś uparta? Tak, ale chyba nie za bardzo. Znaczy, że w sensie nie bardzo uparta. Leno czy Letterman? Nie wiem, co to jest Leno, ale lubię Lettermana. Czy oglądałaś kiedyś serial? Oczywiście i ciągle oglądam Klan, z czego się moja siostra ciągle śmieje, że to jest dla starszych pań film. <laughs> Czy boisz się wysokości? Nie bardzo. Czy śpiewasz w samochodzie? Oczywiście. Czy lubisz śpiewać pod prysznicem? Pod prysznicem już chyba nie tak bardzo. Czy lubisz tańczyć w aucie? No oczywiście, że tak. Zwłaszcza jak stoję w korku. Przepraszam, ja się ciągle gubię. Czy używałaś broni? Nie. Kiedy ostatnio robiłaś zdjęcie u fotografa? To było rok albo chyba 2 lata temu, jak wymieniałam dowód. Chyba tak, ale nie pamiętam, to było jakieś 2 lata temu. Czy uważasz, że musicale są kiepskie i tanie? Nie. Czy święta są stresujące dla Ciebie? Chyba troszeczkę. Czy kiedykolwiek jadłaś pierogi? Oczywiście, uwielbiam pierogi. Ulubione ciasto owocowe, drożdżowe z truskawkami. Kim chciałaś być w dzieciństwie? Nauczycielką WF-u. Czy wierzysz w duchy? Tak. Czy miałaś kiedyś uczucie déjà vu? Tak, ciągle je mam. Czy bierzesz codziennie witaminy? W tabletkach nie, ale w owocach pewnie tak.
Czy nosisz kapcie? Oczywiście. Czy nosisz szlafrok? Nie mam tutaj szlafroka, ale jakbym miała, to bym nosiła. W czym śpisz? W lecie są to shorty z koszulką, w zimie są to długie spodnie i koszulka. I się całkowicie zgubiłam. Okej. Pierwszy koncert to był nad Wisłą w Krakowie, Natalia Kukulska i RNG. Super-Pharm, Natura, Rossmann. Nigdy nie byłam w Super-Pharm ani w Naturze, więc Rossmann. Nike czy Adidas? Nike. Cheetos czy Fritos? Cheetos. Orzeszki czy nasiona słonecznika? Orzeszki. Czy słyszałaś o grupie Trespin? Nie słyszałam. Czy brałaś lekcję tańca? Nie. Jaki zawód wyobrażałaś sobie wykonywany przez rodzeństwo? Wiecie co, że nie pamiętam. Nie mam bladego pojęcia, bo na pewno sobie coś myślałam i teraz nie wiem. Umiesz zwijać język w rurkę? <laughs> Umiem. Czy kiedyś wygrałaś konkurs ortograficzny? Nie, byłam noga z ortografii. Czy kiedykolwiek płakałaś ze szczęścia? Tak. Czy masz płyty gramofonowe? Nie. Czy masz gramofon? Nie. <laughs> Czy palisz kadzidełka? Nie, tylko świeczki. Czy kiedykolwiek byłaś zakochana? Oczywiście. Jaki koncert chciałabyś zobaczyć? Oczywiście Ashley Tisdale, ponieważ jestem jej fanką. Ostatni koncert, jaki widziałaś, to chyba była ta Natalia Kukulska. Ja nie chodzę na koncerty. Chyba nie, chyba tak, to był ostatni, nie przypominam sobie żadnego innego. I znowu się zgubiłam. Widzicie? Czytać nie wiem. Gorąca czy zimna herbata? Gorąca. Kawa czy herbata? Kawa. Cukier czy słodzik? Preferuję cukier, a używam słodzika od czasu do czasu. Jak dobrze potrafisz pływać? <laughs> Nie umiem pływać. Czy potrafisz wstrzymać oddech bez zatykania nosa? Tak. Czy jesteś cierpliwa? Tak. DJ czy zespół na wesele? Chyba zespół. Czy kiedykolwiek wygrałaś jakiś konkurs? Wygrałam rozdanie u Izy. Czy miałaś kiedyś operację plastyczną? Nie. Wolisz czarne czy zielone oliwki? Zielone. Czy umiesz szyć, wyszywać? Tak. Znaczy, tak mi się wydaje przynajmniej. <laughs> Najlepsze miejsce na kominek? Pewnie salon. Chcesz wyjść za mąż? Oczywiście. Jeśli masz męża, jak długo jesteście małżeństwem? Nie mam męża. W kim się podkochiwałaś, jak byłaś w liceum? Był taki jeden i nie mogę sobie przypomnieć jego imienia. Wiecie co? Ale wieś po prostu. Nie mogę sobie przypomnieć, ale był taki. Czy dążysz po trupach do celu? Nie. Czy masz dzieci? Nie mam. Chcesz mieć dzieci? Oczywiście. Ulubiony kolor różowy. Tęsknię za kimś teraz? Oczywiście, że tęsknię za moją rodziną.
A i ostatnie pytanie. Najlepsza rzecz, jaka Ci się przytrafiła w życiu, to na pewno jest moja rodzina. I to tyle. Wydają mi się bardzo fajne pytania. Kto jeszcze nie zrobił, zapraszam do tego tagu. Oglądałam wiele już z Was tym tagiem, bo myślę, że są <laughs> dosyć ciekawe pytania. I to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia niedługo. Pa, pa!